Druga część dzisiejszej audycji poświęcona będzie gospodarce dawnego Namysłowa. Zaczynamy taki cykl kilku odcinków, w którym będziemy prezentować to, jak na przestrzeni dziejów namysłowska gospodarka się prezentowała. Zaczniemy od początku, czyli od średniowiecza, od przywilejów, jakimi władcy obdarzali nasze miasto. Jeśli chodzi o prawa miejskie Namysłowa, to przyjmuje się w historiografii, w literaturze, że miało to miejsce około roku 1249. Te prawa miał Namysłowowi nadać książę wrocławski Henryk III Biały, z kolei jego syn Henryk IV Prawy, zwany Probusem, w roku 1278 nadał kolejny przywilej oraz potwierdził prawa miejskie uzyskane przez Namysłów od jego ojca. Do połowy wieku XIV ziemia namysłowska często zmieniała przynależność państwową, wędrowała pomiędzy różnymi księstwami piastowskimi, co nie sprzyjało stabilności gospodarczej i rozwojowi regionu. Taką stabilność zapewniło dopiero włączenie jej w połowie wieku XIV do ziem Królestwa Czeskiego przez osobę widoczną na ilustracji, przez Karola IV Luksemburskiego, cesarza, króla Czech, Niemiec i Włoch. I w roku 1356 cesarz Karol IV zatwierdził na prośbę mieszczan namysłowskich wszystkie dawne zwyczaje i przywileje miasta. Ponownie uczynił to 15 lat później dokumentem, który wydał 10 maja 1371 w czeskich Budziejowicach, po niemiecku Budweis. Również syn Karola, cesarz Zygmunt Luksemburski, potwierdził te miejskie przywileje. Uczynił to 24 marca 1422 roku. I teraz kilka przywilejów typowych dla miast średniowiecznych z ich omówieniem, jeśli jest możliwość, to z odniesieniem do naszego miasta. Pierwsze to prawo mili, czyli prawo określające, że w promieniu jednej mili od miasta wszystkie punkty handlowe były jego własnością i we wszystkich różnego rodzaju placach targowych, kramach, jatkach, piekarniach, karczmach można było sprzedawać jedynie produkty wytworzone przez miasto lub w tych miejscowościach, które znajdowały się w obrębie jednej mili, ale za zgodą posiadacza tego przywileju. I do roku 1706 w użyciu była mila wrocławska, która wynosiła ponad 10 km. Potem na początku XVIII wieku wprowadzono miarę mili polskiej, czyli ponad 7 km. Spadek o 3 km, spadek zasięgu oddziaływania miasta na gospodarkę, no wiadomo, poniosło to ze sobą niekorzyści finansowe, ale miało to znaczenie również ze spadkiem siły gospodarczej miasta, które taki swój okres wieczności, okres świetności przeżywało w średniowieczu, w XIV-XV wieku. Przywilej ten generował znaczne zyski, był dla miast ważnym monopolem, dlatego też to zmniejszenie zasięgu oddziaływania mili było poważnym ciosem dla kasy namysłowskiej.
Drugi przywilej to prawo składu. Zgodnie z tym przywilejem każdy kupiec, który przejeżdżał przez miasto, musiał się w nim zatrzymać na określony czas i wystawić na sprzedaż swoje towary na placu targowym, najczęściej rynku. I prawo składu egzekwowano w kilku formach: bezwzględnej, <clears throat> względnej i częściowej. Bezwzględna, czyli wszystkie towary musiał wystawić na dany czas. Względna mógł tutaj, jeśli chodzi o ten czas czy ilość towarów, negocjować ustalenia, a częściowa to, że raz na jakiś czas, nie za każdym przejazdem, tylko na przykład co drugi, co trzeci przejazd przez miasto do tego prawa składu musiał kupiec się odnieść. Prawo stosowano od XIII do XVIII wieku. Pierwsza wzmianka o Namysłowskim Placu Targowym, czyli miejscu, w którym to prawo składu mogło być egzekwowane, pochodzi z roku 1367 i dotyczy urządzenia aresztu <clears throat> na placu targowym, aresztu dla osób, które odchodziły z placu targowego, nie płacąc za wyniesione z niego towary. Przymus drogowy, kolejny przywilej w średniowieczu na kupców podróżujących po Śląsku, między innymi nakładano obowiązek poruszania się po ściśle określonych traktach handlowych. Gęsta sieć umieszczanych na traktach komór celnych pozwalała na wygenerowanie znacznych zysków i na przedmieściach Namysłowa znajdowały się co najmniej trzy takie komory celne przy drogach do Opola, Oławy i Wrocławia, na rozjeździe Opole-Brzeg, przy drodze na Oławę w okolicach Leśniczówki i w stronę Wrocławia na rogatkach w pobliżu fabryki Velux. Taka komora celna dawniej funkcjonowała. Przywilej targowy, czyli pozwolenie na organizację obrotu handlowego w miejscach do tego wyznaczonych w formie targów i jarmarków. Przywilej określał liczbę dni targowych i jarmarków. Jeśli chodzi o jarmarki, to w Namysłowie w okresie średniowiecza nowożytności były dwa jarmarki. Jeden we wtorek po Filipie i Jakubie, czyli we wtorek po 6 maja, oraz drugi we wtorek po Bartłomieju, czyli po 24 sierpnia. Po imieninach, po wspomnieniach świętych o danym imieniu. Ten przywilej wydał król czeski Wacław IV Luksemburski w roku 1380. Wacław IV, czyli syn Karola IV, starszy brat Zygmunta Luksemburskiego. Trzech władców z dynastii luksemburskiej, którzy Namysłowem władali w XIV i XV wieku. Tutaj wizerunek namysłowskiego rynku, placu targowego, przełom XIX-XX wieku, ilustracje pokazujące targi odbywające się na tym placu. Jest ich więcej, ale to przy okazji tematu już konkretnie poświęconego rzemiosłu, kupiectwu w mieście. Prawo propinacji. Do właściciela danych dóbr ziemskich należał również przywilej sprzedaży w ich obrębie napojów alkoholowych, czyli piwa, wina, miodu, gorzałki. Właściciel mógł sprowadzać te trunki z innych miast i czerpać z tego dochody. Spory o egzekucję przywilejów wywołały wieloletni konflikt Namysłowa ze Świerczowem i jego właścicielami rodem Kotulińskich. Chodziło o ustalenie zasięgu mil dla obu tych wówczas miast. Świerczów wówczas znajdował się na terenie obecnej wsi Miejsce, potem się przeniósł na obecne miejsce zajmowane przez siebie. I chodziło o określenie tego zasięgu mili, czyli 10 km promienia od danego miasta. Wiadomo, że w pewnych miejscach mogły się przenikać. Te zasięgi w pewnych miejscowościach mogła być karczma zarówno jednego i drugiego miasta. Te kwestie musiały między sobą ustalić i zajmowało to najwyższe szczeble władzy na Śląsku, ten spór Namysłowa i Świerczowa. Jeśli chodzi o Namysłów, tutaj Rada Miejska była pod patronatem Wrocławia, czyli Wrocław reprezentował nasze miasto w tym sporze ze szlachcicami kotulińskimi, którzy posiadali władzę nad Świerczowem, wówczas znajdującym się w miejscu, czyli nad jednym z trzech miast powiatu namysłowskiego, bo jeszcze Rychtal taką osobną samodzielność miał, również prawem mili był Rychtal wówczas objęty. I to prawo objęło również sprawę, tak zwaną sprawę kulawego Lorenza, czyli mieszczanina brzeskiego. Był rok 1468 i gdy mieszczanie dowiedzieli się, że brzeski piwowar Wawrzyniec, zwany Kulawym Lorencem, zamierza handlować w Jastrzębiu, czyli miejscowości oddalonej jakieś 7 km od Namysłowa, Rada Miejska wysłała przeciwko niemu kilku pachołków, którzy stłukli parę antałków z brzeskim piwem. Było to naruszenie przepisów mili miejskiej, ponieważ w zasięgu 10 km Namysłów miał monopol. Tutaj Brzeg złamał poprzez Lorenza te ustalenia. Po powrocie do domu Wawrzyniec kazał jednak aresztować dwóch będących akurat w Brzegu Namysłowian i zażądał odszkodowania. To, jak wspomina kronikarz Libich, wywołało bardzo dużo pisaniny, kolejnych interwencji ze strony dwóch miast. Sąd cesarski musiał się zająć tą sprawą. Tu jedna z gospod położonych na przedmieściach obecnych Namysłowa, na Starym Mieście, dawniej <clears throat> do roku 1950 osobnej wsi Stare Miasto. Gospoda Gustawa Spalka, ona się znajdowała mniej więcej przy drodze polnej, która prowadzi ze Starego Miasta do Józefkowa. Objęta oczywiście, jeśli w średniowieczu znajdowała się w tym miejscu karczma, w średniowieczu czy w okresie nowożytnym, to była oczywiście przez prawo mili namysłowskie objęta, czyli piwo namysłowskie tylko mogło być tutaj serwowane, na przykład i produkty również zatwierdzone przez naszą Radę Miejską. Urbacz piwny, czyli tutaj obok tego prawa propinacyjnego, to jeszcze wewnątrz tego mogło być nadane prawo osobne mieszczanom na warzenie piwa w mieście. Warzenie piwa stanowiło w średniowieczu ważne źródło utrzymania średniej warstwy mieszczan, w średniowieczu i później. W roku 1450 rajcy namysłowscy oraz miejscy piwowarzy po raz pierwszy porozumieli się na temat ustalenia porządku i prawa produkcji, czyli urbarzu piwnego. Określany był on dwa razy w roku w czasie poboru podatku zwanego szosem. W roku 1472 tym przywilejem piwnym objęto w mieście 120 osób, czyli we 120 domach można było warzyć piwo. W pojedynczym domu warzyć można było 10 atałków piwa. Te prawa, którymi byli objęci mieszczanie, wywoływały zrozumiały opór szlachty podnamysłowskiej, która nie mogła tego robić w swoich włościach podmiejskich. Już w 1420 roku, korzystając z tego, że cesarz Zygmunt Luksemburski gościł we Wrocławiu, to szlachta wśród punktów protestu, który złożyła na mieszczan, przekazała to, że mieszczanie nie dopuszczają jej do warzenia piwa. Mieszczanie bronili się, powołując się na swoje stare przywileje, że warzyć i sprzedawać piwo mogli tylko mieszczanie. Ostatecznie dopiero w 1485 roku wydano rycerstwu zgodę na produkcję piwa na użytek własny i jej czeladzi, czyli w jej majątku dopiero 65 lat później po tej skardze uzyskali zgodę na warzenie i spożywanie piwa własnej produkcji. Tutaj wizerunek piwiarni znajdującej się na Namysłowskim Zamku, nawiązanie do czasów późniejszych, do dziejów namysłowskiego browaru, o której w kolejnym odcinku tej serii o gospodarce namysłowskiej będziemy mówić. I to na tyle dziś, jeśli chodzi o tą dzisiejszą prezentację związaną z gospodarką, z przywilejami, którymi dawniej Namysłów się cieszył. Zachęcam do zadawania kolejnych pytań i do śledzenia kolejnych odcinków. Dziękując za uwagę w dniu dzisiejszym.